Witam w drugiej części. Będziemy rozmawiać dalej o skutkach śmierci Darii Dugin. I teraz interesuje mnie takie, taka sytuacja, bo ją obserwuję, bo też o tym coś powiem, ale jak już po twojej wypowiedzi. Mianowicie jest taka sytuacja, że jakie są reperkusje, komentarze i stosunek do tej, do tej śmierci tragicznej spowodowanej przez zamach terrorystyczny prawdopodobnie w Polsce i w Europie. Jakie to może mieć reperkusje?
W mojej opinii funkcjonują tutaj dwie kwestie, które zupełnie umykają e, polskiej debacie publicznej, polskim komentatorom, a które będą e, skutkowały bardzo dalekosiężnymi, w mojej opinii, e, skutkami dla Polski, dla Polaków, dla naszej przyszłości. Pierwsza kwestia to są e, wspomniane przez Ciebie, Maćku, komentarze, reakcje, e, często, można by powiedzieć od razu wprost, często skandaliczne wypowiedzi polskich komentatorów, polskich środowisk politycznych, nad czym bardzo ubolewam, wyśmiewają śmierć córki Dugina, sugerują, że to powinna być pewna norma w relacjach międzynarodowych tego typu skrytobójcze zabójstwa. Często też przekręcają to, co mówiliśmy w pierwszym, pierwszej części naszej rozmowy o, o Darii Duginie, czyli o jej myśli politycznej. Często przekręcają, sugerują, że, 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 że córka Dugina była i także jej ojciec jakąś tam ukrainożerczą, zwolenniczką ludobójstwa, co jest oczywiście nieprawdą, że zakładała, że zakładała jakieś mordowanie ludzi. No, no nie, no tego typu wypowiedzi nie było w jej przypadku, w jej myśli, jej myśli, filozofii eura, neoeuroazjatyckiej. No i tutaj te komentarze są, tak jak mówię, są bardzo obelżywe, są bardzo takie lekceważące, oni się często wyśmiewają w Polsce ze śmierci córki Dugina. Tak jak wspomniałem, no, jest to naśmiewanie się z cierpienia ojca, tak, z cierpienia, choć czytając także mowę pogrzebową samego Aleksandra Dugina, widać, że, widać, że ta śmierć córki go nie załamała, zachował, zachował, można powiedzieć, fason, jest, jest osobą silną psychicznie i, i tutaj, i tutaj rozumie, rozumie powagę sytuacji, jednakże polscy komentatorzy atakowali w sposób, w sposób dość niski, dość prymitywny, rynsztokowy i warto też wspomnieć, że najbardziej takie rynsztokowe wypowiedzi wychodziły ze środowisk, powiedziałbym, odwołujących się, często epatujących katolicyzmem, ideą narodową, cywilizacją łacińską.
Katolicyzmem. Oj!
Tak, i tutaj te środowiska, które mógłbym złośliwie nazwać cywilizatorami łacińskimi, no te środowiska są, powiedziałbym, przodownikami poniżania, ubliżania.
No tak, ale papież, ale papież powiedział, że to jest tragiczna ofiara wojny.
Papież powiedział i tak, obecny papież Franciszek i papież Franciszek stał się wrogiem publicznym w Polsce.
Obecny papież. Dokładnie.
Kato- tak, tak, katolików, polskich katolików.
Już. Ale katolików? Jak to możliwe?
Okazuje się, że nienawiść Taka, taki szowinizm antyrosyjski, antywschodni jest u nich silniejszy niż wiara katolicka.
Powiem, że ambasador pewnej krainy na U rzeczywiście skrytykował, ale już sobie pozwolono też na to tutaj.
Tak. Tak.
A wiesz, a z drugiej strony rosyjska strona przedstawia ją, że to jest taka rosyjska Joanna d'Arc. Dostała medal za męstwo. Była korespondentem wojennym przez sekundę. I teraz jest rzecz jeszcze gorsza. Było to podniesione dwa dni temu w O N Z przez rosyjską stronę i zyskało to poparcie więcej niż osiemdziesięciu pięciu nowych państw. Czyli plus te, które nie poparły sankcji na stronę rosyjską. Plus jeszcze osiemdziesiąt pięć państw. Czyli tylko Zachód kolektywny i Ameryka opowiedziała się negatywnie.
Tutaj, Maciek, pojawia, pojawia się druga.
Bardzo ciekawa sytuacja. Czyli co? Czyli może być tak, przepraszam, że przy przerwę, że świat euroatlantycki może być uznany przez resztę świata za zwolenników terroryzmu.
Świat euroatlantycki, Maciek, świat euroatlantycki przez większość państw, nie mówię to oczywiście o Polsce, ale o państwach azjatyckich, państwach afrykańskich, Amery- Ameryki Łacińskiej, Południowej, jest uznawany za, za terrorystyczny.
Muszą się od tego odnieść.
Po Jugosławii, po Syrii, po Afganistanie, ten świat, Wietnamie, patrząc dalej, po tych wszystkich interwencjach amerykańskich i ich sojuszników, tych wszystkich napaściach, jest uznawany za terrorystyczny. Ale tutaj pojawia się druga kwestia w kontekście Polski, ponieważ tak jak wspomniałem, te wypowiedzi były bardzo poniżające. Z drugiej strony Rosjanie, pomimo tego, że tak jak wspomnieliśmy w pierwszym programie, no Dugina i jej ojciec, wbrew temu, co się mówi w Polsce, nie byli mainstreamem myśli politycznej takiej bieżącej w Rosji, jednakże w obecnej konfiguracji, w obecnej sytuacji śmierć Duginy staje się pewnym symbolem dla Rosjan i staje się dla nich pewną czułą nutą, którą Polacy starają się uderzać. I tutaj czym to będzie skutkowało w mojej, w mojej opinii?
No właśnie.
Bo śledząc też debatę publiczną na tym kolektywnym Zachodzie, czy w Stanach, czy we Francji, czy, czy w Niemczech, no tam można oczywiście spotkać wypowiedzi na podobnym takim rynsztokowym poziomie, poniżające Duginę, poniżające jakby cierpienie jej rodziny, jej ojca, jednakże jest to pewien margines debaty publicznej na Zachodzie. W Polsce jest to zupełny mainstream i zupełnym marginesem, e, mówiąc wprost, są wypowiedzi, które e, szczególnie na tej tak zwanej prawicy, które mówią o, o, o pewnej nieprzyzwoitości takiego zachowania, o tym, że nie można zabijać filozofów, tak jak wspomniałeś w, pierwszy, w pierwszej części naszego programu. I tutaj, I tutaj tego typu sytuacja czym będzie skutkowała? Będzie skutkowała tym, że Polska nie tylko z, powo- z powodu swojego ponadnormatywnego, jak nawet jak na kolektywny Zachód, zaangażowania we wspieranie e, państwa ukraińskiego, we wspieranie w kontekście militarnym, wydrenowania własnej armii, jest kojarzona na wschodzie i na całym świecie ze wspieraniem, z tym, z tym kierunkiem atlantyckim, ze wspieraniem Ukrainy, ale także w kontekście takim moralnym. Polacy stają się Polacy stają się po prostu pierwszymi e, wrogami Rosji, pierwszymi tutaj, są z tego zresztą dumni, pierwszymi takimi harcownikami tego atlantyzmu.
Zagończycy, harcownicy.
Tak. Stają się takimi agresywnymi e, zagończykami tego atlantyzmu, tylko że robią to w sposób zupełnie nieprzemyślany, w sposób zupełnie taki najniższy, tak jak wspomnieliśmy. Mógłbym to porównać do sytuacji, w której wspomniani zagończycy przyjeżdżają do obcego państwa, niszczą jego świątynię, obrażają bohaterów, niszczą pomniki. Co na tym zyskują? W mojej opinii nic, zyskują tylko wrogów. I tak też w mojej opinii będzie ta sytuacja wyglądać, ale idąc dalej, konkludując, bo ta sytuacja jest dużo poważniejsza jednak niż tylko sfera filozoficzno-symboliczna. Polacy, akcept, czy, Pols- czy polska debata publiczna, polscy politycy, komentatorzy, propagując, akceptując tego typu metody prowadzenia polityki terrorystyczne, takie skrytobójcze mordowanie e, przedstawicieli e, elity intelektualnej innego państwa, muszą się niestety liczyć z tym, że tego typu działania, które już są swoją drogą podejmowane, czy, czy, czy są pewne sabotaże wojskowe, infrastrukturalne w Rosji, są sabotaże w Stanach, w innych państwach, jest, jest taka cicha wojna wywiadów, będą tego typu sytuacje po prostu ściągały takie wypowiedzi na Polskę, ponieważ skoro Polacy skoro Polacy aprobują, popierają takie metody, no to po prostu zaczną być takie metody stosowane wobec Polaków.
Powiedz mi, jak jesteś dużo młodszy ode mnie, ale to bardzo długo już działasz w politycznych strukturach. Powiedz mi, z czego wynika taki wręcz serwilistyczny, taki wręcz, powiedziałbym, ideologiczny, biologiczne uzależnienie od propagandy anglosaskiej?
W mojej opinii moglibyśmy sięgać bardzo głęboko do, tego, do, do źródeł tak naprawdę tego, tego przywiązania Polaków do Zachodu. Moglibyśmy tu oczywiście wskazać na kwestie religijne. Polskie, polska interpretacja e, katolicyzmu, chrześcijaństwa jest bardzo mocno związana z tym, że on przyszedł od nas z Zachodu e, i często oczywiście funkcjonuje taki ludowy katolicyzm, funkcjonuje takie e, polska recepcja katolicyzmu związana z, z tą ludowością wiejską i tak dalej, ale często ta, te rozumienie katolicyzmu, cywilizacji e, chrześcijańskiej często jest w Polsce bardzo powierzchownie rozumiane jako wpływ Zachodu, jako dobro z Zachodu i często też w Polsce jest taka maniera trochę taka szlachecka, że wszystko co nasze, e, no to jest gorsze. To jest taki, taki późno...
Czyli sarmatyzm szlachecki i romantyzm szlachecki, a potem romantyzm polityczny, a potem masoneria.
Taki, tak. Tak, tak. Taka, taka powiedziałbym odarta z, z cech religijnych interpretacja katolicyzmu jako pewnego cywilizacyjnego e, okcydentalizmu, powiązania z Zachodem, a z drugiej strony taka po prostu powie, powierzchowność, e, nasza chata z kraja, ale z drugiej strony chcielibyśmy do centrum tej europejskiej wioski, wioski, takiej wioski globalnej, z tej naszej chaty z kraja, z tej Polski czasem podjechać do centrum i być tam akceptowanymi. Więc jeśli ktoś nas pochwali, jeśli Zachód jako taki lepszy, bogatszy nas pochwali, to już przed nim padamy na twarz i, i, i prosimy o więcej. Tak? I tutaj także, także smutne, smutne, ale wielu Polaków, nie wszyscy, bo część z tego na szczęście się z tego, z tego schematu cywilizacyjnego wyłamuje, jednak Zachód zbudował w mojej opinii w Polsce bardzo duże fundamenty swojej dominacji takiej mentalnej nad Polakami.
Smutne, przerażające wręcz.
Jest ta koncepcja przedmurza chrześcijańskiego.
No tak, ale wiesz, ale to jest ciekawe, bo Anglosasi generalnie nie są katolikami. Mniejszość. Mniejszość jest, przynajmniej w debacie publicznej jest mniejszość. I druga rzecz, wiesz, mi się zawsze przypomina, że ci przywódcy amerykańscy z lat osiemdziesiątych byli przeciwko te, tego typu zjawisku szowinizmu, na przykład w krainie U, oni byli przeciwko, na przykład stary Bush i tak dalej, więc to jakby przerosło w jakąś zupełną odwrotność, w jakiś taki przerażającego potwora, takiego, takiego totalitarnego liberalizmu, który, który tak naprawdę jest oparty na chaosie, który oni, który oni chcą kontrolować, a którego nie są w stanie kontrolować. To sensu nie ma.
To wynika, to wynika, Maciek, z różnic cywilizacyjnych.
To sensu nie ma.
To wynika z różnic cywilizacyjnych pomiędzy Polakami, Słowianami, naszym regionem, ale głównie Polakami, ponieważ Polacy się najbardziej łapią na ten haczyk, a Anglosasami właśnie. Polacy, tak jak mówię, nasza chata z kraja i ze świecą szukać ludzi w Polsce, którzy na poważnie się interesują myślą zachodnią, tą okcydentalną, wschodnią, jakąkolwiek. W Polsce, w Polsce panuje potężny, potężna niewiedza, potężny, powiedziałbym, wtórny analfabetyzm i ludzie, tak jak wspomniałeś, Zachód nie jest, jest częściowo katolicki, a powiedziałbym, że jest postchrześcijański, moglibyśmy powiedzieć, dawno, jednakże kultura ludzi, kultura morska, jakby to, jakby to też powiedział Pop, jakby to powiedział też, jakby też powiedział Karl Popper, tak?
Dawno. Heartland i, i państwa morza. Mhm.
No tutaj, no, no, no tutaj, no tutaj mamy przykład pewnej niezrozumienia przez nas jako ludzi jednak lądu, niezrozumienia ludzi morza, dla których perspektywa cywilizacyjna i wykorzystywanie w swoich celach pewnych elementów cywilizacyjnych, kulturowych, religijnych, gospodarczych, wszystkich, to jest wszystko dla nich po prostu, krótko mówiąc, handel.
Popper, Popper.
I Polacy tego nie rozumieją, że jeśli przyjeżdża do nas przywódca świata anglosaskiego, czy to jest Trump, czy to jest Bush, czy to jest Clinton, czy to jest Biden, on ma przygotowany skrypt, co on ma powiedzieć, co on ma tym, nawet Polacy z polskiego pochodzenia ludzie przygotowują, e, polscy, polscy, polscy amerykańscy historycy nawet przygotowują wystąpienia, tak jak Trumpowi, jeden z nich przygotował.
Mhm. Mhm.
I oni wiedzą, co mają tym ludziom powiedzieć. Czy oni jadą do Wietnamu, czy oni jadą do Polski. No trzeba im to oddać, że są dobrze przygotowani, jest tam ta merytoryka, jest trochę inny też, to jakby kiedyś moglibyśmy też ten temat poruszyć, też jest inny model pracy, inne podejście do pracy, takie bardziej profesjonalne, ukierunkowane na jeden temat, a nie, a nie takie familiarne, ogólne jak w Polsce.
Mhm. To prawda.
I po prostu ludzie morza, Anglosasi, bardzo do, dobrze potrafią e, oczarować Polaków, mówiąc o tych wartościach, których sami niekoniecznie u siebie, czy osobiście nawet muszą reprezentować.
Raczej, raczej, raczej ich nie reprezentują, a raczej im zaprzeczają. Ale teraz jest bardzo szybka sprawa. Wiesz, a ja myślę, że to jest kwestia braku strategicznego myślenia.
To się z tym wiąże.
Nie ma strategicznego myślenia z wyprzedzeniem. Myśli się tylko dzisiaj i myśli się w sposób rozpamiętujący przeszłość, bezrefleksyjny. Bezrefleksyjnie się podchodzi do przegranych powstań, przegranych rozwiązań, nie patrzy się na te wygrane. W cieniu zawsze były powstania wielkopolskie i te śląskie, ostatnie, sejneńskie na przykład, dokładnie.
Sejneńskie.
I ciągle się tylko widzi negatywne, tylko pozytywne, a negatywnych nie. I tak samo jest z powstaniem warszawskim, co już wiemy. Nie będziemy do tego wracać, ale zachęcam do, tej, do, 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 do zwrócenia uwagi na to. I druga rzecz. Moim zdaniem kwestia tego, że Polacy świadomie nie przeszli okresu urbanizacji. Urbanizacja była w okresie P R L u, została zażegnana, wyszliśmy z urbanizacji.
Została, Maciek, w zasadzie odrzucona, tak jak industrializacja, uprzemysłowienie, tak naprawdę, bo, było, bo rzekomo była obca i przez te elity, które dzisiaj dominują od powiedzmy trzydziestu, czterdziestu, nawet pięćdziesięciu lat, dominują te solidarnościowe, dla nich tak,
O! Bo była obca, bo była niepolska, rzekomo. No właśnie. Które zamienili tamto na pewien byt wymyślony przez siebie i który się im był wpajany tym elitom i ich dzieciom właśnie przez atlantystów.
tak, tak.
Czyli jedna matryca zamieniła drugą.
Nie tyle nawet matryca, bo wśród tych ludzi występowała po prostu próżnia. To, o czym cały czas mówimy, to jest po prostu próżnia ideologiczna.
Próżnia.
Anglosasi, wszędzie gdzie jest próżnia, pojawia się coś, pojawia się coś nowego, szczególnie w geopolityce. Wszędzie gdzie jest próżnia geopolityczna, yy, szczególnie na takim, tak, tak, święte miejsce, taki sworzeń geopolityczny jak Polska, jak Polska, nie może być pusty, musi być czymś wypełniony.
Święte miejsce nie lubi próżny. Próżni. Rosyjskie przysłowie.
I siłą rzeczy, jeśli my sami nie potrafimy, potrafimy, ale w pewnym małym zakresie stworzyć własną myśl, czy geopolityczną, ekonomiczną, czy jakąkolwiek, wtedy przychodzą po prostu lepiej zorganizowani ludzie z zachodu, ludy, ludy morza i one po prostu przehandlują nas.
Zważywszy, że ta taka bezrefleksyjny zachwyt nad krainą U w Europie się kończy i coraz więcej jest głosów, żeby z tym skończyć. Tu Holandia, żeby kupować gaz za ruble, tu Bułgaria, tu ktoś jeszcze, tu Baerbock, minister spraw zagranicznych z lewicy zielonej, tak, dyktatu, mówi, że to nie jest tak, jak się przedstawia, że to nie jest tak, że to tak szybko się uda zrobić, więc, więc to są takie bardzo dziwne spękania.
Maciek, Maciek, wracając w kontekście tego, co mówisz, wracając do Darii Płatonowej, używając jej pseudonimu, też nawiązując do kwestii filozoficznych, Ta sytuacja z jej skrytobójczym zabójstwem i z reakcjami w Polsce pokazuje, jak bardzo Polacy, nad czym ubolewam, ale mówmy, mów, mów, mówmy, mówmy jak jest, są oderwani od myśli międzynarodowej, żywej, takiej właśnie jak eurazjatyzm, ale chociażby w kontekście nawet chińskim.
Tak. No właśnie. Tak. Właśnie. Ja też. Mm.
Chiny stają się pierwszym mocarstwem na świecie, jednym z liderów BRICS-u, BRICS się rozrasta.
Tak, dwadzieścia procent gospodarki.
A czy, a czy, a czy wiesz, ile napisanej czy zredagowanej przez Xi Jinpinga publikacji takiej seryjnej Zarządzanie Chinami, ile w, ile w Polsce wyszło wersji?
Tak. trzysta?
Mówię o częściach, bo jest kilka części.
O częściach. Nie wiem.
Dwie. Z, z pięciu, sześciu wyszły dwie, z czego po kilku, bodajże po pięciu latach wyszły.
Tylko dwie.
Czyli co to pokazuje, że w Polsce to, to co ma do powiedzenia, co ma do przekazania na rynek zewnętrzny, bo Zarządzanie Chinami jest to seria publikacji Xi Jinpinga, przywódcy Chin, to taki typowy rynek zewnętrzny, żeby pokazać Chiny takimi, jakimi chcą, żebyśmy je widzieli, ale coś można z tego wyłuskać.
Tak. Xi Jinpinga, tak.
Nie ma tego w Polsce, nikt tego nie wydaje, nikt się tym nie interesuje, nikt tego nie drukuje, nikt tego nie tłumaczy. Kiedy ta praca wyszła, ona wyszła w portugalskim, angielskim, rosyjskim, niemieckim, angielskim, nie wyszła po polsku. Tak samo wracając do Duginy, tak? Do, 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 do jej ojca, do, do niej samej, bardziej nawet do jej ojca, bo on też ma siłą rzeczy ze względów takich wiekowych, no dużo, dużo większy dorobek też filozoficzny. Czwarta teoria polityczna, euroazjatyzm. Są to kierunki, które w swojej materii dotykają Polski.
Oczywiście.
One w myśli Dugina, one też stosunek do polskiego się zmieniał, bo jeszcze w latach dziewięćdziesiątych on był tak dość agresywnie do Polski nastawiony, co mu się wytyka. W ostatnich latach wywiady e, polskich e, badaczy, polskich dziennikarzy z Duginem pokazują, że on zupełnie zmienił podejście.
No na przykład uważa, że świat ruski, rosyjski kończy się na zachodniej Ukrainie. Że zachodnia Ukraina już nie jest, nie należy do rosyjskiego świata.
E, tak, że, że, że Lwów, że, że Lwów, ta, tak zwana Galicja, dla nas Małopolska Wschodnia, to już nie jest, nie jest ich, oni tego nie, oni tego nie przetrawią.
Tak. To, to już nie jest ich. Oni tego nie przetrawią.
I tu się pojawia wątek Polski, że w myśli samej nawet czwartej teorii politycznej, w myśli Dugina, Polska stanowi ważny aspekt i Dugin po latach przemyśleń doszedł do momentu, w którym zakłada, że Polska powinna być mocarstwem regionalnym i siłą rzeczy wrócić do roli takiego partnera dla Rosji w zagospodarowaniu obszaru pomiędzy nami i tego na zachód.
No właśnie. No właśnie. No właśnie.
Polska ma wrócić jako pewien partner. On widzi tego typu potencjał i tyle, że w Polsce nikt tego nie czyta. Nikt tego nie wie, nikt tego nie śledzi. Nikt w Polsce poza naprawdę wąskim gronem ludzi nie interesuje się czwartą teorią polityczną, nie interesuje się eurazjatyzmem, nie interesuje się Xi Jinpingiem i socjalizmem o chińskiej specyfice, o chińskiej specyfice. Nikt się tym nie interesuje. Tak samo nikt się na dobrą sprawę nie interesuje myślą, e, koncepcjami geopolitycznymi Brzezińskiego, tym jacy filozofowie są na Zachodzie. Jest oczywiście tam powierzchownie e, dość interpretowany Klaus Schwab, Harari, te takie Te pomysły globalistów, to, to jakby to, co moim zdaniem globaliści chcą, żebyśmy czym się ekscytowali, to jest to, jest to mocno maglowane w Polsce, ale taka faktyczna myśl społeczna, ekonomiczna, geopolityczna, gdzie Zachód, gdzie Wschód zmierza, tego w Polsce nie ma i z tego też względu myślę, że śmierć Duginy powinna być w Polsce takim dzwonkiem alarmowym do tego, że czas najwyższy się zainteresować tym, co mają nam też do powiedzenia i zainteresować koncepcjami, które także Polski dotyczą.
Tak. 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 Słuchaj, dziękuję bardzo za rozmowę i jeszcze się spotkamy w kolejnym razem. Dziękuję.
Dziękuję, Maćku, dziękuję naszym widzom.